Nasz tata zawsze mówi, że najszybciej znikają szaszłyki z keczupem Pudliszki. I tak jest, bo to co smaczne, po prostu znika. Pyszny keczup Pudliszki.
Pudliszki. Mmm, pycha.
Miał dziadek kłopot z rzepką w kolanie, lecz mu ułatwił Traumon wstawanie. Babcie też często bolały plecy. Traumon żel bóle pleców wyleczył. Po Traumon w żelu należy sięgać, gdy bolą mięśnie, stawy lub ścięgna. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Byłam rozczarowana odświeżaczami powietrza w żelu. Na początku pachniały bardzo mocno, a potem przestawały w ogóle pachnieć. Elektryczny odświeżacz Airwick utrzymuje zapach od pierwszego dnia do samego końca i pozwala dowolnie regulować jego intensywność. Minimum doskonałe dla relaksu, maksimum na miły wieczór z przyjaciółkami. Teraz kup odświeżacz elektryczny Airwick z próbką zapachu w supercenie za jedyne cztery złote. Airwick. Jak dobrze być w domu.
Miasta utworzył się gigantyczny korek.
Mówiłaś, że zgłodniałaś, tak?
Nowe Lay's Appetit Sticks. Pyszne chipsy w kształcie i o smaku frytek. Idealne, kiedy dopada cię głód.
Beko. Pięć lat pełnej darmowej gwarancji. A po pięciu latach zapomnisz, że w ogóle gwarancja jest potrzebna. Beko. Sprzęt A G D.
Wielki brat Big Maca. Teraz w McDonald's.
McDonald's, I'm loving it.